All I want is a little of the good life. All I need is to have a good time. The good life. All I want is a little of the good life. All I need is to have a good time. The good life.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i witam was w Batman Arkham Asylum. Kolejna część. Także dokładnie nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, gdzie skończyliśmy, ponieważ odcinek był naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Zobaczcie, ci, którzy oglądają tą serię, tak jakby znaczy odcinek jeden po drugim, także zobaczę, kiedy był poprzedni odcinek, a kiedy jest ten. Oczywiście ten został wzbogacony w nowe intro, także muszę ogarnąć sobie całe sterowanie, jakie tu jest. Okej, użyj trybu detektywistycznego, aby znaleźć strukturę, coś tam, medical finale. Dobra, niech będzie, dobra, mamy tryb detektywa, wybaczcie. Sobie tylko ściszę troszeczkę te dźwięki, wy będziecie mieli wszystko ok. Okej, z tego, co sobie gdzieś tam przypominam, czekajcie, jak to się otwiera, okej, lewy shift. Z tego, co pamiętam, to byliśmy w tym miejscu i tutaj była... O Jezu, nawet zapomniałem, jak ona się nazywa. Tutaj w ogóle mamy tą płytkę, tak że będziemy mogli sobie wziąć, ale tutaj jest to pole, niestety, i nie możemy tędy przejść. O Jezu, tutaj się walczy tym, okej. Czyli musimy znaleźć tutaj wejście, to sobie już przypomniałem. Okej. Także szukamy wejścia do tego tutaj jakże fajnego budynku. Mamy w ogóle iść po śladach, o ile pamiętam. O, tam możemy wskoczyć, może coś tam jednak będzie. No nic, zobaczmy, jeżeli możemy. <laughs> Dobra, tam wyżej coś tego. Aha, czym tu się w ogóle skacze? Chyba spacją, tak? Nie? Dobra, tu jest batarang. Wow! Zobaczcie, co tutaj ciekawego znalazłem. Może jak sobie to rozpiździmy, to może wejdziemy jednak do tego budyneczku. Oczywiście się cofniemy, wycelujemy i czym ty się strzelał? A, lewym. Nie tak, nie tak, Batman, nie tak. Dobra, cofniemy się i... Aha, tutaj deton. Oczywiście Joker tutaj nam się w tle odzywa, czyli teraz wejdziemy do tego budynku tutaj, nie wiem, jak to tutaj Medica chyba się nazywał, ale co to dokładnie jest, to nie wiem. Dobra, wejdźmy tutaj do środka. I co my tutaj ciekawego takiego mamy? Tu nic takiego nie ma, ale spójrzmy, czy coś się tutaj nie ukrywa, te takie znajdźki. Czekajcie, w ogóle czym tu się... Czekajcie, nie, nie, bo ja tak naprawdę nie mogę. No, game option...
Gdzie tu jest sterowanie? Nie no, tutaj ono jest, wiem, że jest na początku. No tutaj raczej tego nie będzie. Dobra. Spróbuję jakoś to już w tle ogarnąć. No wiem, że na pewno się chyba jakoś da tutaj biegać. Dobra, uruchomimy sobie tryb. Czekajcie, tam coś mi się świeci. Czyli tam chyba będę musiał... Tu jest w ogóle jakaś znajdźka. Wiem, że... O, jakoś... Spacja, tak? Dobrze? Chyba spacją, nie wiem, dobra. Otwórzmy sobie to. Zobaczcie, że ten mały nieogar, po prostu dawno nie grałem w tego Batmana, muszę sobie to wszystko ogarnąć. Ale myślę, że zaraz sobie wszystko ładnie ogarniemy. Dobra, jesteśmy teraz tutaj. Tu nic w ogóle ciekawego nie ma, także idźmy dalej. Dobra, czyli tutaj cały czas musimy sobie iść. Tym szybem. Ok, tutaj mamy jedną drogę, tam mamy drugą drogę. Także sprawdźmy pierw, co jest tutaj. O, i jest znajdźka, proszę bardzo. Warto było tutaj skręcić. Także super. Podnosimy i mamy poziom wyżej, czyli będziemy mogli chyba zaraz coś ulepszyć.
That was one of the easy ones.
Ale to za chwilę. O, tap to upgrade już się nam tutaj pojawiło. Ja sobie tutaj skiknę. Ok. Co by tutaj wziąć? Może coś tutaj na... Albo tutaj na życie może. Pierw na życie. Pierw się tu troszeczkę wzmocnię, bo atak to jakoś sobie tam poradzę. Ale żeby mnie też tak od razu nie zabili, bo tutaj przeciwnicy lubią zabijać szybko. <laughs> Okej. Co my tutaj mamy? Koleś bije jakąś panią, że będziemy musieli jej chyba pomóc.
Why does he need the doctors?
Taki jest tutaj niestety cel gry.
I've got to save them.
Okej, co my tutaj mamy? Tutaj będziemy sobie skakać, ale zanim będziemy sobie skakać, ja zobaczę, co jest z drugiej strony. Bodajże chyba to samo, ale wolę się tutaj upewnić. Okej, czy coś tutaj jest? Aha, czyli to samo, ale tutaj jeszcze coś mamy, także warto by było tutaj zerknąć. Wow! Dobra, okej, mam nadzieję, że nie wiem, się jakoś specjalnie tutaj nie cofam. Mam nadzieję, że dostanę się gdzieś w jakieś fajniejsze miejsce. Okej, już wiem, gdzie się dostałem. Dostałem się na sam dół, a ja tak z dołu to bardziej nie chcę atakować. No, czyli wracamy do naszego punktu, gdzie wcześniej byliśmy. Dobrze, że jest jednak ta lina i możemy się szybciej dosyć przemieszczać. Dobra, czyli znowu jesteśmy... Oj.
Nie! Ale kurde, to był naprawdę głupi ruch.
He's moving about. He can come from anywhere.
Dobra, muszę szybko tak sobie skikać, to wtedy ich...
You're an idiot!
Nie wiem jak to jest.
Don't lose him again.
Dobra, nie możemy go stracić, czy coś w tym stylu. Okej, czyli ja sobie tutaj siedzę. Uruchommy sobie tutaj tryb. Mamy 5 uzbrojonych, czyli jesteśmy w takiej małej, że tak powiem, dupie. Ja sobie tutaj z tym trybem zawsze walczyłem. Okej, ten jest na dole, czyli tamtego pierwszego sobie załatwimy. O, ten teraz skoczył.
I hate hospitals. Always gives me the creeps.
Kogo byśmy mogli... O, tego załatwimy. Tylko kurde, musi nam się tutaj pojawić ten atak. No kurde, to się może przerzucę tutaj.
What kind of hospital is this? Looks more like a torture room.
No kurde, no. Pojaw się ty głupi, no o, jest. Dobra. Teraz atakujemy. Cichy zabójca.
Get you this time!
Okej. Powrót, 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 powrót.
Moving above us.
Okej.
Could come from anywhere.
Mam nadzieję, że mnie nie zobaczyli. Dobra, teraz głupki podejdą do tego. Że ja się cofnę tutaj. Dobra, ten tam biegnie. Zaraz sobie go ogarniemy. Co za kretyn, że on mnie nie widzi. Wiedzą, że jestem Batmanem i... Dobra, także czas pozbyć się pana z numerem 3. Cichy zabójca, cichy! Okej, dobra, i powrót.
Up there, above us. He's above us, in the air.
Dobra, tamten się patrzy tutaj do góry, ale myślę, że mnie nie zauważył. Dobra, teraz jeden podbiegł do tego i dwóch go będzie tutaj chronić, także chwileczkę trzeba będzie poczekać. Dobra, ten jest tutaj. Czyli już teraz jest w sumie ogarnięta sprawa. Dobra, podbijajmy sobie już do tego pana z numerem 3. I zauważyli mnie. Chyba. Ale jak będziecie sobie tak skakać z jednego tutaj tego gargulca na drugi, to ominiecie tutaj ich i już nie będą was ścigać. Ok, zajmijmy się panem numerem 4. Elegancko. Dobra, dostał tutaj cios. I zajmujemy się panem tutaj numerem 5. Cyk i cichy zabójca. Czy on aż taki cichy? Okej. Dobra. Tak to mniej więcej to pomieszczenie sobie tutaj wygląda. Po prostu mi lepiej jest z tym trybem. Może dla niektórych tutaj nie, ale mi jest jakoś tak łatwiej. Okej, tu jak widzieliście, możemy sobie to rozpiździć, także <laughs> rozpiździmy sobie to.
The room's clear. You're safe now.
Okej, także ja się cofnę tutaj i zobaczymy, co jest tam. Wow, spadł jak kłoda. Dobra, co my tu chyba nic nie ma, po prostu było takie tajemnicze, ciekawe zejście. Z tego co pamiętam, to były te, jak to się nazywało? Te to takie szczęki, ale to chyba ich tutaj nie ma.
O, są te szczęki jednak, a wiem, że one tam, jak się chyba trzy zabije, to się tam dostaje ten cały tutaj exp, co widzicie po tutaj w lewym górnym rogu. To jest dwa i jeszcze chyba jeden gdzieś powinien być. Dokładnie tak jak mówiłem, proszę bardzo. Dobra, co my mamy zrobić? Teraz mamy chyba iść do tej pani, co tam się wdziera z drugiej strony. Ale zanim tam do niej pójdziemy, obczajmy sobie tutaj wszystko. Bo nie wierzę, że tak tu sobie tutaj o jest. Na pewno coś się tutaj kryje, a z trybem detektywistycznym tutaj wykryje.
Batman!
Dobra, zaraz sobie tutaj do tej pani pójdziemy, jeszcze obczajmy, co jest z tej strony. Czy jest tutaj coś godnego uwagi?
Please! Over here!
Dobra, zobaczmy, co jest na tym dachu jeszcze. Jeżeli nic nie będzie, oczywiście do tego niestety nie mogę wejść. To mogę rozpiździć, ale nie wiem, po co mam to rozpiździć, jak mogę wejść do tego z kulturą. Okej, czyli idźmy do tej pani doktor. Co nam ta pani doktor powie?
Batman! Over here!
Zajebiście, stoję obok ciebie.
I don't know what happened. One minute we were doing our evening rounds, and the next, armed thugs burst into the room and took us hostage.
Nie wiem, co się stało. Minutę temu coś tutaj, nie wiem. Runs to next, coś tam, nie wiem.
Did they have anyone?
<laughs> Staram się jakoś wam tutaj tłumaczyć.
They took someone into the elevator. I couldn't tell who it was.
They obviously didn't want to be followed.
Coś tam w windzie.
The elevator appears to have been powered down.
Elevator. Elevator to jest winda.
You're going to be okay here.
We'll be fine.
What about the others? We heard gunfire. They could be dead. We should go and help.
Oh no, I forgot. Dr. Kellerman was in the patient observation room, and Dr. Chen went to surgery.
And Dr. Young went to X-ray.
Okay, stay here. I'll find the other doctor.
Zostańcie tu. Okej.
I'm here, Mike.
Ja przy okazji, wiecie co, jeszcze zrobimy game time, bo rotation. No dobra, nie, nic, tak tylko chciałem coś sprawdzić.
Hold still.
New
I'll get you free.
I'll get you out of there.
objective, locate and Dr. Young.
Gonna be okay.
Dobra, nie wiem, czy tędy mogę, no, door lock. Czyli z tego, co wiem, czyli musimy zlokalizować, gdzie jest dr Young, dr Kellerman i dr Shen. Okej. Czyli musimy znaleźć się raz, dwa, trzy. W tych trzech miejscach. Okej, czyli najprościej będzie się dostać pierw przez Arkham tutaj, przez tą część Arkham Island, Island w zasadzie, przepraszam, Island West, czyli tędy i później stąd jakoś tam i stąd jakoś tam. Ok, czyli już znamy całą drogę, czyli po prostu musimy stąd wyjść. Tak jak żeśmy weszli, tak musimy stąd wyjść. Mam nadzieję, że to jakiś spoko będzie, bo nie widzi mi się jakoś. Czekajcie. Pójdę, chyba tymi drzwiami mogę na spokojnie wyjść. Tak, oczywiście, o te drzwi tutaj chodzi. Open the door, proszę bardzo, i wyłazimy stąd.
Jak teraz to się pojawia, to z tego co pamiętam, to że gdzieś tutaj są niedaleko ukryte te całe znajdźki, te zielone takie znaki zapytania. Check your map to current objective location. Ok, czyli to, co już tutaj wspominałem, to co już w zasadzie ogarnęliśmy. Ok, czyli muszę iść teraz tutaj cały czas tym korytarzem, skręcić i po prostu wyjść na west. O, tak jak widzicie, dostaliśmy się tutaj za... O, co tutaj mamy?
Patient interview 21. Patient's name is Edward Nygma, also known as the Riddler.
The Riddle, czyli właśnie tego tutaj pana szukamy tych znajdziek.
So, Edward, Warden Shaw tells me you've been leaving threatening riddles scrawled on the asylum walls.
Tutaj tego nie będziemy słuchać, bo to i tak i tak tutaj w tle będzie lecieć. No może coś jeszcze tutaj ogarniemy. No chyba nie.
One would have to be severely paranoid to read threats into harmless riddles, Dr.
Czyli musimy iść teraz niestety tutaj w prawo, bo niestety tu jest to pole siłowe, niestety nie możemy
Young. May I test you with one?
Very well.
go wyłączyć.
What is it that walks on four legs, then two legs, and finally three legs?
Dobra, jak tutaj wyglądamy? Ok, jeszcze kawałek. Chyba możemy tędy wyjść.
A human being. As a baby, it crawls on four legs.
Nie wiem. Ale czekajcie, tu mamy jakieś schody.
As an adult, it walks on two.
A nie, ja się cofnąłem w tym momencie.
And in later years, it uses a cane.
Czyli nie wyjdziemy stąd.
Good try. But the answer to all three is a baby.
Wyobraźcie sobie, że nie wyjdziemy, czyli musimy... Chyba nie wyjdziemy.
True, it crawls on all fours, but cut off its legs and it can only wiggle on two legs.
Czyli musimy wyjść tak, jak żeśmy weszli. No niestety. Myślałem, że pójdzie to nieco prościej.
Give it a crutch, it can hobble around on three. You see?
Dobra, czyli wiem, że coś tam było, że tędy tutaj żeśmy się
It's horrible. How can you even joke about that?
Easily, Doctor.
wgramolili. No i tym tutaj fajnym sposobem jakoś wyjdziemy tymi szybami.
It's not funny.
Pewnie jakoś był prostszy sposób, ale oczywiście krupier musi sobie utrudnić grę i wyjść innym. Znaczy wyjść tutaj inną stroną, ale mam nadzieję, że tędy tutaj trzeba było iść. Dobra, tam była ta znajdźka, także idźmy sobie tutaj tędy. Dobra, jak wyglądamy tutaj? A, czyli chyba mieliśmy tędy iść. Chyba nie było innego wyjścia. Dobra, teraz hop do drugiego. Dobra, w jakiej lokacji się znajdujemy? Czyli tutaj. Czyli musimy chyba iść tam, o ile się nie mylę. Tak? Tak, dobrze idziemy. Teraz jeszcze hop tutaj. I przez te drzwi musimy stąd kulturalnie wyjść. Dobra, czyli wyłazimy stąd. Oczywiście dachem. No a jak? Zobaczcie, jakie to fajne miasto, jak to fajnie wszystko wygląda. Batman też oczywiście fajnie wygląda. Dobra, czyli jak widzicie, jesteśmy w tym miejscu. To oczywiście mamy tę lokalizację. Chyba nie miałem stamtąd wychodzić. Nie miałem stamtąd wyłazić. Czyli musimy się jednak tam wrócić. Myślałem, że to będzie gdzieś tam. Ale niestety nie tam. Czyli jednak mój pomysł był wręcz do bani. Widzicie? To jest wszystko na tym poziomie.
Ale jak tam... <gasps> Jaki ja głupi jestem przez te drzwi. Boże, wybaczcie, naprawdę. Już się szybko tam cofam. Ale jestem głupi, dobra. Po prostu tam tych drzwi nie zauważyłem. Ja tu kombinuję coś tego. Ale jestem kurde ślepy. Ale dobra. Przynajmniej ogarnęliśmy, że tak nie wolno iść. Ci, którzy będą może grali w Batmana czy coś, to ostrzegam, tak nie idźcie. <laughs> Nigdy się, pamiętajcie, nie cofajcie. Bo jak widzicie, no... TikTok, Newsflash, someone, coś tam. Dobra, tam będzie. No co ty robisz, no? Boże. O, udało się przeskoczyć. I do tych drzwi mieliśmy iść, a ja gdzieś błądzę, kurde, cofam się. Niepotrzebnie. Okej, czyli jesteśmy teraz w dobrym miejscu.
Will
Jak widzicie, odblokowały nam się korytarze.
all patients please remain calm and move slowly to their accommodation?
Słyszę tutaj jakieś głosy. Ale nie, to z tego tutaj całego radia. Okej, czyli idźmy pierw sobie tutaj, bo ten tutaj znacznik jest najbliżej. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj dwóch sobie leży. Dobra, pierw idźmy tutaj, bo zawsze warto iść gdzieś... Ach, w sumie nie.
Good afternoon, Arkham.
A bo nie, w sumie tak, bo ten jest jeszcze bliżej.
Let's talk about the mind.
Okej.
How can such a complex entity be understood in eventual
Okej, słyszę tutaj jakiś... Czekajcie, muszę tak podgłośnić, bo cały czas mi się wydaje, że przez te radio.
breaks? How indeed.
Wow! Motyw z piły. Co jest tobie?
Don't speak. You're safe now.
But it's a trap!
I know. Just not for me.
<gasps> It's true. You really are the world's greatest detective. How did you do that, Bats? Oh, what the hell? Get down there, boys. See if he can detect being punched in the face.
No to czas na walkę. Co prawda tu jest counter, ale ja tak z tą kontrą to ja tak nie bardzo. A tu wolę bardziej atakować i sobie to combo tutaj oczywiście nabijać. A tam ktoś kurde we mnie czymś rzucił. Dobra, tutaj ładnie już go tego chyba tam dobiłem.
What are you waiting for?
Combo 12, będzie 14?
April Fool's Day?
Tak, lubię zawsze tam 14 mieć combo, nie wiem czemu. Okej, mamy 6, 8, 9, 10. A, miał być z batarangiem. Tu będzie z batarangiem. Jeszcze raz, bo nie wyszło. I znowu nie wyszło. Jeszcze raz bym chciał batarang, ale niestety już będzie takie końcowe tutaj dobicie. Fatality!
Don't get too full of yourself, Bats.
Co tak?
I'm just softening you up.
Tak puka.
Think of this as a preview to the main event.
Nie wiem, czy coś tam tak pukało, nie wiem.
You'll see.
Znajdźka. Okej, czyli nie wiem oczywiście jak się do...
Cut me free!
Dobra, cicho, czekaj. Muszę ogarnąć, o co tutaj teraz chodzi. My mamy znajdźkę Security Gate. Niestety tam się nie dostaniemy poprzez, bo jest tam to pole siłowe. Tutaj mamy jakieś plany. Nie wiem za bardzo, co tutaj jest. Doktor Young. Tego tutaj szukaliśmy. No nie wiem, jeżeli ktoś tutaj umie to rozszyfrować, to sobie może tutaj, nie wiem, coś popatrzeć, coś może mu tam wpadnie do głowy. Ale my na ten czas idziemy, ponieważ tutaj u góry no nic takiego nie ma oprócz tej znajdźki, do której nie możemy się oczywiście dostać. Dobra, czyli mamy tego tutaj gentlemana, możemy z nim tutaj pogadać, bądź go po prostu już uwolnić.
I'm sorry. I tried to tell you. I couldn't speak.
Relax, you're safe now. I can handle these low-life thugs.
Okej, czyli doktor Shen jest już na wolności. Teraz przejdziemy się do może do tej tutaj, nie wiem kto tam jest, ale przejdziemy się tam, gdzie chcieliśmy wcześniej iść. O! Tego tam wcześniej nie było.
Will all patients please remain calm and move slowly to their accommodation?
Chcę być ostrożny. A, widzicie, bo nie wiem, co to tam dokładnie było.
Our findings have led to debates about whether psychosis is in itself neurotoxic and whether potentially damaging changes to the brain are related to the length of psychotic episodes.
Okej. Destroy tych 5 szczęk Jokera. 3 zniszczyłem, jeszcze dwie, żebym tam coś dostał, jakiś większy exp.
Project Track allows us to strengthen the individual's ability to cope with such changes.
Dobra, czy ja dobrze idę? Tak, dobrze idę.
Early results were promising, but only after the
Wcześniej no mały fail z mojej strony, ale no
That means
arrival of
po prostu...
son of a bitch. He's here!
O, to ja, patrz, to Batman, nie?
patient expert the catalyst that led to the full-scale adoption of the project.
What? Miał być z batarangiem, ale znowu mi nie wyszło.
We must all
We represent all medical specialties and offer a wide range of medical, diagnostic, and wellness programs.
Leż. I cios. Ja się aż złapał kolega za głowę.
High quality of care coupled with Arkham Asylum's convenient location have ensured we are voted.
Dobra, idźmy dalej. Wow. Ich jest dwóch.
Boss, it's done.
Uzbrojeni?
The room is full of gas and Captain Hook is stuck.
Nie uzbrojeni. Także zobaczcie. Entroll.
Crazy.
Zauważył mnie? Kurde, zauważył mnie. Dobra, walczmy. A ty, kolego, widziałem, że lubisz te batarangi, także będziesz dostawał tymi batarangami po łbie. Co ty miałeś, kolego? Co ci jest? Widzieliście? No nosorożec normalny, ten. Tak? Nosorożec? Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Leż. Leż, powiedziałem. Leż. Leżeć. Już. Na ziemię. To jest dobre, że tak go mogę trafiać, trafiać i go nigdy nie zabiję. No, leż. Leż. No, kurna, leż. Powiedziałem. Leż. Dzięki. Okej.
Cash, what happened?
Co? Dobra, zaraz do was przyjdę, czekajcie. Tylko jak tu się dostać? Okej, tym szybem chyba. O, tutaj mamy eleganckie wejście, czyli zaraz się tam do was dostaniemy.
Ale Batman ma kurde siłę w tych łapach.
You can clear the gas out of the room.
Dobra, dostajmy się szybko do tych tutaj dwóch gości. Okej. Czyli uwolnione. Wow! A co tam za tajemnicza mgła? Tam mamy tą szczękę Jokera. I kolejna szczęka Jokera. Dobra. Więc co my mamy tutaj teraz zrobić? Uruchomimy sobie tryb detektywistyczny. Tam coś mamy, widzicie. Gdzie właśnie rzuciłem. Tutaj mamy jakiegoś kolegę. Nie wiem, czy tniemy. Okej. Use detective mode to analyze the... Coś tam... O!
I can't let that man die. I have to clear the room of toxin as quickly as possible.
Tutaj mamy coś... O, mogę tam nawet rzucić. No, dorzućmy tam.
Batman, I don't know if you can hear this.
Okej, coś uruchomiłem.
Board showing power to fan 1.
O, wow, pada, super. Ale nie do końca. Dobra, czyli coś tu jest uruchomione, tamto już uruchomione. Czyli musimy się przedostać do gdzieś, gdzie mogę... Nie wiem, czy tam doskoczymy, ale spróbujemy. Jak nie wyjdzie, no to trudno. Okej, jednak się udało. Dobra, idźmy tutaj. Dobra, bo to chyba tutaj było. O, to jest centralnie pod nami. Czyli dobrze by było się tu przedostać. A i się chwyciłem w ostatnim momencie. A mam szczękę Jokera. I tutaj kolejny jakiś dziwny guzik.
Power to fan 2. He's doing it, Doc. We'll be out of here soon as they
No to chyba to jest to na mgłę. Ale mgła, kurde, do końca nie opadła. Ale tu gdzieś był chyba trzeci, o ile się nie mylę. Czekajcie, gdzie on jest? Aha, z tamtej strony, czyli musimy po prostu tutaj doskoczyć i rozwalić to.
All three fans agree. We got the power.
Czyli ten koleś, co tu wisiał, rozpierdzielał tutaj ten dach, żeby odblokować nam to ten trzeci guzik.
Batman arrived just in the nick of time. Next time, Cash, I'll just shoot.
I ochrona jest oczywiście wolna, ten doktorek chyba też już jest wolny. Zaraz sobie tutaj z nimi porozmawiamy. Dobra, ty się nie dław, tylko o co chodzi.
So what's going on? My radio went dead soon after you brought Joker in. I shouldn't have left intensive treatment.
Dobra, ty tam co nam powiesz?
I would have made sure that freak stayed where he belonged.
Co ty masz z ręką, ziom? Kapitan Hak! Okej. Dobra, tutaj jak widzicie nam się już od razu zaświeciła tam cała
Safety interview 39. Patient's name is Edward Nygma.
płytka, znaczy no kaseta.
At this point in time, I identify that Mr.
Może coś jeszcze tutaj mamy.
Nygma is a suitable candidate for the Titan process.
Jakieś ciekawostki. Coś tutaj jest, gdzieś w tych celach takich, no nic tu nie ma.
I'd like to talk about your childhood. By all accounts, that is where your fascination with riddles began.
Tutaj coś, otwórzmy te drzwi, może coś tu jednak będzie, no jednak nie, tylko jest to, co już otworzyliśmy wcześniej, okej.
I believe discussing those years could explain your compulsive behavior.
Także wyjdźmy stąd.
My father hated me, always called me a moron.
Okej, czyli tu chyba nic więcej nie będzie, no chyba że tymi drzwiami możemy stąd po prostu wyjść.
I was determined to prove him wrong, so I entered a contest In school. A $20 prize to the kid who could figure out an almost impossible logic problem.
Aha, to czemu ja po prostu tędy nie wszedłem? Chociaż nie, tam mgła była, to by było troszeczkę bez sensu.
I won, of course.
Dobra.
And that pleased your father?
Także mamy drugą lokację już tutaj odblokowaną.
Hardly. He was convinced I had cheated.
Znaczy już tutaj dwóch i teraz idziemy do samej Dr.
He kept yelling, "You must have cheated! Admit it, you moron!
Young, czyli musimy przejść całą
You cheated!"
There is still medical staff needing my help.
mapę od lewej do prawej. Widzicie, jest na razie...
Will all patients please remain calm and move slowly to their accommodation?
Ouu, paczka Jokera. To jest w środku. I znowu te kurde głupie szczęki Jokera.
Oh, I'm not sure I can keep it a secret any longer. I've got two old friends coming to the party.
Dobra, czyli to jest ogarnięte, idziemy dalej.
One of them is just
Jak widzicie, tutaj w miarę czysto. Dobra, czyli tutaj cały czas prosto musimy iść.
told me it's surprised to see you.
Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie będzie. A chociaż fajnie by było z kimś powalczyć, zawsze to jakiś exp. Czekajcie, teraz chyba tutaj... Tak, dobrze, idziemy.
When Amadeus Arkham built this fine institution, few would have believed it could be the premier psychiatric evaluation and rehabilitation center it has become.
Okej. Wow, fajnie, że jest ta interakcja z tymi przedmiotami. Ciekawe, zobaczcie jak teraz tak przechodzę.
Everyone knows the stories of the various so-called super criminals who've been treated here, but that is only
Jest ta interakcja, fajne, fajne. Dobra, czyli jesteśmy teraz tutaj w lewo i jeszcze...
Our closed security wings offer normal but troubled individuals a safe
Przepraszam, w prawo i jeszcze raz teraz będzie chyba w prawo, ile się nie mylę. A nie, jednak teraz będzie w lewo.
He can operate on me.
<gasps> To on!
wide range of medical,
Patrz! Znowu ten nosorożec, kolega.
wellness,
Ole mi teraz przywalił z pały.
care, coupled with Arkham Asylum.
Kurde, trzech ich jest. Kurde, jeszcze słaby jestem w tym ataku, ale spokojnie. Lada moment będę awansował.
High.
Także będą te ataki oczywiście mocniejsze, szybciej będę ich zabijał. No końc z nim, nie ma co tutaj się szarpać. Oj, w pachę. To musiało boleć.
Will all patients please remain calm and move slowly?
Uwierz mi, w pachę naprawdę boli. Dobra, otwórzmy sobie tutaj te drzwi.
The good life.